Czy święty Piotr, panie profesorze, wiedział, że jest papieżem?
<laughs> Nie, nie wiedział. <laughs> Nie wiedział z całą pewnością. To znaczy Piotr nie był biskupem Rzymu, tak? To znaczy wspólnoty chrześcijańskie od samego początku mają jakąś strukturę i mają ludzi, którzy nimi zarządzają. Ci ludzie są nazywani, my to widzimy w dziejach apostolskich, oni są nazywani zarządcami albo starszymi, ale zarząd wszystkimi gminami jest kolegialny. Tak? Ani na poziomie lokalnym nie ma jednej osoby, która by kierowała czy to wspólnotą rzymską, czy jakąkolwiek inną, ani nie ma jakiegoś centralnego zarządzania. To, co my nazywamy episkopatem monarchicznym, czyli jednoosobowym modelem zarządzania gminą, pojawi się w chrześcijaństwie dopiero gdzieś około połowy II wieku. I pewnie dopiero w drugiej połowie tego stulecia ten model dotrze do Rzymu i od tego czasu możemy mówić w ogóle o biskupach tego miasta. Przy czym bardzo szybko upowszechni się przekonanie, że tak było właściwie od początku.